Dzisiaj w Kolbudach odbywa się uroczysta sesja Rady Gminy nadania imienia Andrzeja Marciniaka głównemu rondu w Kolbudach.
My jesteśmy gazeciarkami i na tej sesji będziemy rozdawały gazetki.
Otwieram uroczyście obrady jedenastej sesji Rady Gminy Kolbudy, siódmej kadencji, lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące osiemnasty. Witam panie i panów radnych oraz sołtysów. Witam bardzo serdecznie obecnych na sesji gości. Panią Agnieszkę Marciniak, wdowę po zmarłym tragicznie himalaiście, panu Andrzeju Marciniaku oraz wszystkie tak licznie tu obecne osoby towarzyszące. Bardzo serdecznie witam. Witam pana Piotra Ołowskiego, przewodniczącego Rady Powiatu Gdańskiego, a zarazem prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego w Warszawie. Witam bardzo serdecznie księdza dziekana prałata Józefa Nowaka, proboszcza parafii pod wezwaniem świętego Floriana w Kolbudach. Witam pana Roberta Aszyka, dyrektora Z K P G w Kolbudach, a zarazem radnego powiatowego. I bardzo serdecznie witam Młodzieżową Radę Gminy z jej opiekunem, panią Izabelą Frączek. Witam pana wójta Leszka Grombalę, czyli pana y, wicewójta pana Marka Golińskiego, pana Łukasza Kobusa, sekretarza gminy, pana Jarka Falkowskiego, skarbnika i pana Marcina Skalskiego, radcę prawnego. I teraz oklaski. Stwierdzam, że zgodnie z listą obecności w obradach jedenastej sesji uczestniczy trzynastu radnych, zatem sesja jest prawomocna.
trzynastu radnych.
Nieobecnych jest dwóch radnych.
Adam Smolarczyk i Stankiewicz Grzegorz.
Proszę Państwa, w dniu czternastego września radni i sołtysi otrzymali na platformę radnych i sołtysów porządek obrad jedenastej sesji wraz z projektami uchwał. Materiały zostały wysłane także na skrzynki e-mailowe radnych i sołtysów. Przejdziemy zatem do punktu drugiego. Uroczyste nadanie nazwy rondu w Kolbudach imieniem Andrzeja Marciniaka. I tutaj na początek oddałbym głos panu wójtowi. To ja powiem tylko dwa słowa. Szczególnie teraz kieruję moje słowa do Młodzieżowej Rady Gminy. Mówiąc krótko waszym językiem, mam wielki szacun dla was, bo uważam, że w tej sprawie, właśnie nadają tego ronda, to największe zaangażowanie, jakaś presja na nas to była z waszej strony. Ja w dobie internetu, siedzenia i, i googlowania, to jestem wielki szacun, że potrafiliście i dokonaliście takiej inicjatywy. To jest wielki ukłon z mojej strony. A teraz już oddaję głos panu wójtowi.
Dziękuję bardzo. Panowie Przewodniczący, Księże Prałacie, Wysoka Rado, Panie, pan, Panowie Sołtysi.
Drodzy przyjaciele, znajomi Andrzeja, Pani Agnieszko, Szanowni Państwo, pozwólcie, że zanim oddamy głos, jak rozumiem, Panie Przewodniczący Młodzieżowej Radzie Gminy, przeczytam, bo czuję się w obowiązku, list, który wpłynął na moje ręce od pana Marka Roslana. Szanowny Panie Wójcie, Wysoka Rado, Szanowni Mieszkańcy Gminy Kolbudy, drodzy goście. Niezmiernie żałuję, że nie mogę uczestniczyć w dzisiejszej uroczystości, ale obowiązki służbowe nie pozwalają mi opuścić ościennego województwa. Jako jeden z pomysłodawców nazwania ronda na drodze wojewódzkiej dwieście dwadzieścia jeden w Kolbudach imieniem Andrzeja Marciniaka, znakomitego mieszkańca gminy Kolbudy i wybitnego, uznanego na świecie himalaisty, chciałbym gorąco wszystkim Państwu podziękować za życzliwe poparcie tej inicjatywy i doprowadzenie do jej sfinalizowania. Upamiętnianie ludzi, którzy swoją niepospolitą osobowością i osiągnięciami tak pięknie promują rodzinną miejscowość jest jej mieszkańców, jest najlepszym wyrazem szlachetnej, pozytywistycznej idei utrwalania własnej tożsamości i budowania owego nieuchwytnego geniusz loci. Dla Kolbud taką postacią bezsprzecznie był i jest Andrzej Marciniak. Jestem przekonany, że przyszli wędrowcy, którzy zaciekawieni przystaną przy nazwie tego ronda i w wyszukiwarce odkryją piękny życiorys waszego sąsiada i przyjaciela, z większym uznaniem spojrzą na kolbudzką ziemię, która odtąd będzie się kojarzyła z największymi himalajskimi zwycięstwami. Wierzę też mocno, że Andrzej Marciniak stanie się wzorem dla <clears throat> kolbudzkiej młodzieży.
Potem rozumiem, że jeszcze pa, pa, parę słów, panie wójcie, czy ja tutaj do pani Agnieszki, ale w tej chwili przejdziemy do prezentacji sylwetki pana Andrzeja Marciniaka przygotowanej, tak mam tutaj, przez naszą Młodzieżową Radę.
Wydanie specjalne. Wiadomości, nowości. Drogie panie, o Andrzeju Marciniaku, naszym kolbudzianinie i rodaku. W tym numerze między innymi
wywiad z siostrami Andrzeja Marciniaka,
opis wyprawy na Mount Everest, Jura Krakowsko-Częstochowska. Wiemy o niej wszystko.
Zapraszamy Państwa do obejrzenia i wysłuchania relacji z projektu, który realizowaliśmy w naszej szkole pod tytułem Andrzej Marciniak – Życie na szczycie.
Na początku naszego projektu postanowiliśmy przeprowadzić ankietę na terenie Kolbud, której zadaniem było sprawdzenie wiedzy mieszkańców naszej gminy na temat Andrzeja Marciniaka.
Ankietowanym zadaliśmy następujące pytania. Czy słyszał pan, pani o Andrzeju Marciniaku? Czy wie pan, pani, kim był Andrzej Marciniak? Czy wie pan, pani, skąd pochodził Andrzej Marciniak? Teraz przedstawimy wam wyniki naszych badań. Jak zwrócimy uwagę na wyniki odpowiedzi pierwszego pytania, zauważycie, że tylko czterdzieści osiem procent osób słyszało o naszym bohaterze. W następnej odpowiedzi widać, że pięćdziesiąt dwa procent ankietowanych nie wie, kim był Andrzej Marciniak. W ostatnim pytaniu aż pięćdziesiąt siedem procent badanych nie wie, skąd pochodził Andrzej Marciniak. Moi drodzy, z naszych badań wynika, że świadomość i wiedza mieszkańców Kolbud na temat życia i pasji Andrzeja Marciniaka jest niewielka. Dlatego chcemy przybliżyć Wam i przedstawić sylwetkę Andrzeja Marciniaka, człowieka stąd.
Andrzej Marciniak urodził się dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Kolbudach, gdzie spędził swoje dzieciństwo i młodzieńcze lata. Pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku rozpoczął edukację w szkole podstawowej w Kolbudach, którą ukończył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z bardzo dobrym wynikiem i wzorowym zachowaniem przy czterostopniowej skali ocen. Następnie kończy szkołę średnią i sk-, i studia na Politechnice Gdańskiej. Jak wielu młodych ludzi, tak i on w czasach studenckich interesował się sportem. Jeździł rowerem, grał w tenisa, uprawiał kajakarstwo i żeglarstwo. Jednak najbardziej zafascynowały go góry, które spowodowały, że wstępuje do klubu wysokogórskiego Trójmiasto.
Andrzej Marciniak miał szczególny talent do wspinaczki, którą rozpoczął na pierwszym roku studiów, gdzie zaraz po ukończeniu kursu taternickiego rozpoczął zdobywanie tatrzańskich ścian zimą. Jego umiejętności spowodowały, że szybko znalazło się dla niego miejsce w wyprawach macierzystego klubu wysokogórskiego Trójmiasto na sześciotysięczne szczyty Himalajów. Pomysł na wielką wysokogórską przygodę rozpoczyna się kilka lat wcześniej w środowisku krakowskich i gdańskich wspinaczy. Wybór pada na trudną zachodnią grań, wyznaczającą między granicę między Nepalem a Chinami. Eugeniusz Chrobak, który należał wówczas do grona najlepszych polskich himalaistów, zostaje kierownikiem wyprawy na szczyt Mount Everestu. Oprócz niego w wyprawie bierze udział jeszcze pięciu himalaistów: Andrzej Marciniak, Mirosław Falko-Donsal, Wacław Otręba, Andrzej Zyga-Henrich i Mirosław Gardzielewski. Do bazy pod Everestem wyprawa dociera na początku kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Chrapkę na górę miało ochotę jeszcze kilkudziesięciu himalaistów. W obozie górskim Everest Camp stacjonowali jeszcze od prawej strony grupa himalaistów ze Snowbird, Nowozelandczycy, Amerykanie, Francuzi i Jugosławianie. Jednak tylko wyprawa Chrobaka zdecydowała się na wyprawę stroną Kambuc.
Dzięki dobrej pogodzie dwudziestego pierwszego kwietnia jest już na wysokości siedmiu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu metrów, gdzie powstaje obóz czwarty. Szczyt atakowali parami najpierw Dąsal i Gardzielewski, później Chrobak i Henrich. Andrzej Marciniak w wywiadzie wyznał, że spodziewał się, iż atak szczyto-, szczytowy będzie zarezerwowany właśnie tylko dla doświadczonych himalaistów. Jednak, gdy pierwsza dwójka dwudziestego drugiego maja wycofuje się z ataku ze względu na brak tlenu, tylko Chrobak z Marciniakiem zostają w kluczowym piątym obozie na wysokości ośmiu tysięcy dwustu metrów. dwudziestego czwartego maja o pierwszej w nocy wychodzą z obozu. Oszczędzają tlen. Dopiero wyżej biorą po kilka wdechów z butli. Powyżej trudnego pasa żółtych skał są tak wycieńczeni, że niewiele brakuje, aby zrezygnowali. Ale idą dalej, zostawiając butle i plecaki. Na wierzchołku stają dwudziestego czwartego maja o godzinie dwudziestej. Gdy razem z resztą członków wyprawy wracali do niższych obozów, zaskakuje ich lawina. Ginie czterech znakomitych himalaistów: Mirosław Dąsal, Wacław Otręba, Andrzej Henrich oraz Mirosław Gardzielewski. A następnego dnia umiera także Eugeniusz Chrobak. Andrzej zostaje sam.
Wspomnienia Andrzeja Marciniaka zebrane przez Andrzeja Marcisza do epilogu książki Mirosława Dąsala Każdemu jego Everest. W pewnym momencie, gdy Mirosław Gardzielewski zrównał się z Wackiem, pamiętam dobrze, bo aż się zdziwiłem, co jest grane, śnieg jakby się podniósł przede mną i utworzył falę, która zaczęła błyskawicznie zsuwać się w dół i pochłaniać wszystko po drodze, wspomina Andrzej Marciniak. Pomyślałem, no to już koniec. Lawina. Otknąłem się na dole u podstawy ściany. Starałem się zorientować, kto gdzie leży zasypany w śniegu. I ujrzałem z tyłu Gienka i Falka, który był lekko uniesiony na linie. Krwawiłem, bolała mnie szczęka. Wszyscy trzej byliśmy na powierzchni śniegu. Nie widziałem pozostałych. Z lawiną przelecieliśmy dwieście trzysta metrów. Zobaczyłem ruszającą się rękę. Chciałem do niej dotrzeć, ale nie mogłem ustać na nogach. Mogłem tylko zsuwać się po śniegu. Po drodze natrafiłem na wystające buty Wacka. Jednocześnie zobaczyłem, że wraz ze wspomnianą ręką wystaje głowa. Musiałem przede wszystkim zająć się tymi, którzy byli zasypani. Zrzuciłem raki, uprząż, rękawiczki i zebrałem się do odkopywania Wacka. Odkopałem go spod śniegu. Był jeszcze ciepły. Wydawało mi się, że oddycha. W tym czasie Zyga, to była jego ręka i głowa, dojrzał mnie i zaczął wzywać pomocy. W tej ciszy jego głos był straszliwie dramatyczny. Dotarłem do niego.
Odkopałem go, ale on krzyczał dalej, abym go odkopał. Nie wiedziałem, jak mu pomóc. Śnieg już go nie krępował, więc przykryłem go kurtką puchową i zacząłem rozglądać się za gardzielem. Znów zobaczyłem wystającą ze śniegu rękę. To musiał być on. Odkopałem mu twarz spod śniegu. Była sina, nienaturalnie wykrzywiona. Nie żył. Wtedy pomyślałem, że trzeba zawiadomić bazę. Wyciągnąłem radio. Było złamane w pół. Odszukałem leżące obok plecaka drugie, które na szczęście działało. Wytłumaczyłem bazie, co się stało. Wróciłem do Wacka, ale on nie dawał znaków życia. Podjąłem reanimację. Masaż serca, sztuczne oddychanie. Bez rezultatu. Wróciłem do Falka. Odciąłem go od liny, odwróciłem na wznak, ale jego twarz już zastygła. I wtedy znów połączyłem się z bazą, aby powiedzieć, że Falko też nie żyje. Lekarz spytał, a co z Gienkiem? Gienek był w tym momencie poniżej lawiniska. Schodząc, zobaczyłem, że kurtka, którą okryłem Zygę, jest odrzucona, a sam Zyga z przekrzywioną głową nie daje znaku życia. Zostałem tylko z Gienkiem, który ze złamaną nogą umiera następnego dnia.
W akcję ratunkową zaangażowały się największe sławy himalaizmu, między innymi Reinhold Messner, Rob Hall, zginął kilka lat później pod Everestem, bo nie chciał zostać wycieńczonego himalaisty amatora, którego wprowadził na szczyt, i Artur Hajzer, wtedy wschodząca gwiazda wspinania. To Polak ostatecznie dotarł do uwięzionego na pięciu tysiącach metrów rodaka. Problemy z akcją ratunkową były tym większe, że droga od strony chińskiej była zablokowana, bo właśnie w tych samych dniach na początku czerwca na, na placu Tiananmena rozgrywały się dramat rozstrzeliwanych przez wojsko demonstrujących studentów. Również dyplomatyczna pomoc z Polski była znikoma, bo tu dla odmiany pierwsze wolne wybory rozstrzygały o końcu komunizmu. Marciniak przez kilka dni czekał w namiocie, porozumiewając się tylko morsem przez radiotelefon z bazą. Wtedy pomoc przyszła w ostatniej chwili.
Andrzej Marciniak po wyprawie na Everest wyjechał na kilka lat wraz z narzeczoną do U S A. Tęsknota za ojczyzną i rodziną spowodowały jego powrót. W międzyczasie, w międzyczasie ożenił się z Agnieszką, ustatkował i założył rodzinę. Jednak góry ciągnęły go do siebie i tak siedem lat po nieszczęsnej wyprawie na Everest postanowił kolejny raz zmierzyć się z ośmiotysięcznikiem, Annapurną.
Wyprawa ta organizowana była przez Gdański Klub Wysokogórski, gdzie dwudziestego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Andrzej Marciniak i Sława Terzeu z Ukrainy stanęli na szczycie tej góry. To była zupełnie inna wyprawa, ocenia zdobywca ośmiotysięczników swój powrót po latach w Himalaje. Jednak szczęście opuściło go siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku podczas wspinaczki z synem i znajomymi na pośredniej grani w słowackich Tatrach. Tego feralnego dnia, po pokonaniu pierwszego etapu wspinaczki, oderwał się wraz z nim blok skalny, który go śmiertelnie przygniótł.
Projekt ten pozwolił nam na pogłębienie wiedzy i zdobycie ciekawych informacji o życiu i pasji Andrzeja Marciniaka. W naszej pracy wykorzystaliśmy teksty z internetu i książki pod tytułem Dosięgnąć Everestu. Jednak najwięcej ciekawostek zdobyliśmy na spotkaniu z panią Ewą Gwizdałą, siostrą Andrzeja Marciniaka, która opowiedziała nam o jego życiu, pokazała zdjęcia rodzinne, rękopisy z wypraw oraz sprzęt do wspinaczki, który mamy dzisiaj ze sobą. Dzięki temu projektowi mogliśmy zrozumieć, że warto realizować swoje marzenia i odpowiednio wykorzystywać każdą wolną chwilę w życiu. Uważamy, że tego typu projekty powinny być częściej realizowane, abyśmy dowiadywali się więcej o znanych osobach z naszej gminy. Pamiętali i wiedzieli, co dla nas i naszego kraju znaczą Kolbudy. Dziękujemy wszystkim za pomoc w realizacji projektu. Nim jednak zaprosimy Państwa do obejrzenia eksponatów, mapy i portretu, zaprezentujemy wiersz napisany przez nas na cześć naszego bohatera.
Z Kolbud na Mount Everest, który szczytem ziemi jest, wyruszył nasz pan Andrzej drogi, nie zważając na świata przestrogi. W wyprawie tej pięciu ludzi zginęło przez lawinę, która dokonała te dzieło. Marciniak przeżył, siedział w namiocie skryty, wśród czarnych gór na pomoc czekał, jak wryty.
Nadeszła wiadomość do kraju naszego, gdzie pomocy nie było dla niego. Ratunek, na który Andrzej tak czekał, oznajmił, iż nie będzie już więcej zwlekał. Hajzer, nasz rodak, dotarł do niego i wydostał go ze zbocza wrogiego.
Tak zakończyły się Everestu żniwa, które były jak zapałka dla paliwa. Potem ginie wielu Himalaistów z Polski, których koniec wcale nie był taki boski. Historia sześciu najlepszych się zakończyła. Jak wiele ona dla naszego kraju znaczyła.
Chcę powiedzieć, że ja i podejrzewam, myślę, że mówię w imieniu całej Rady, że jesteśmy dumni z tego, że rondo w Kolbudach nosi, bo już nosi i będzie nosiło imię Andrzeja Marciniaka. I Pani Agnieszko, może tylko te skromne kwiaty to jakieś zwieńczenie tej prezentacji, tego wszystkiego. Proszę od nas przyjąć. Mi się wydaje, że w tej chwili wszelkie słowa są niepotrzebne. Poproszę pana Marka Nagórskiego o zabranie chwilę, tak, a potem pana Piotra Ołowskiego.
Proszę Państwa, dlaczego tu jestem i dlaczego Pan Przewodniczący mnie poprosił? Otóż to, co Państwo przed chwileczką obejrzeli, to pierwsza edycja takiego projektu, który cyklicznie opracowuje młodzież naszej szkoły, naszego zespołu szkół. I chciałem powiedzieć, że nie bez podstawy świadomie akurat bohaterem pierwszego projektu, pierwszej edycji takiego zwiastuna był Andrzej Marciniak, dlatego że po pierwsze to zacna postać, po drugie nie tak odległa historycznie, a po trzecie no, puentowanie słowami młodzieży. Trzeba wiedzieć, z kim, gdzie się żyje, kto tworzył tę społeczność, aby potem przejąć pałeczkę. Chciałem powiedzieć tylko, ponieważ razem z wójtem gminy, z dyrektorem zespołu szkół i z wicewójtem byłem w komisji oceniającej, że wszystkie projekty, a było ich kilka, zaangażowanych w to było dwadzieścia, tak, dwadzieścia trzy osoby, czyli dwudziestu trzech uczniów, były, no były fantastyczne. Młodzież, młodzież robiła różnego rodzaju techniką. Tutaj był taki element reporterski. No naprawdę mieliśmy, mieliśmy wielki kłopot, żeby, żeby wybrać ten projekt, który naszym zdaniem był najważniejszy. I chciałem się dołączyć do słów, do słów przewodniczącego, <clears throat> że naprawdę wszystkim uczestnikom należą się i wielkie brawa, i dostajecie, to jedna z opiekunek wręczy wam takie plakietki pierwszego, pierwszej edycji tego naszego projektu, który będzie się cyklicznie powtarzał, Obywatel Kolbud na szóstkę. Wiemy, że obywatel Kolbud, żeby był naprawdę obywatelem Kolbud, musi zacząć się w szkole i taka jest idea tego pomysłu.
Chcę powiedzieć, że było takie spotkanie przejmujące. Myśmy przez trzy godziny siedzieli z otwartymi dziobami i słuchali jego opowieści o, o, nie tylko o tej wyprawie, ale o wyprawach w stosunku do życia, górach. Także no, mam taki wątek emocjonalny, osobisty, po prostu znałem Andrzeja. To znaczy poznałem Andrzeja po tej wyprawie.
Panie, panie wójcie, szanowni państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze obrady jedenastej sesji. Mieliśmy rozmawiać o kwestiach inf-, inf-, infrastrukturalnych, o drogach, o tym, co się dzieje, co się będzie działo w Kolbudach, ale wydaje mi się, że to nie jest odpowiedni moment na tego typu rozmowę. Chciałbym ponownie, tak jak pan przewodniczący, zwrócić się do młodzieży, do Młodzieżowej Rady Gminy i bardzo wam serdecznie podziękować za to wzruszenie, które teraz przeżywam. Człowiek z pasją, każdemu jego Everest. Warto realizować swoje marzenia. Chciałbym, abyście, chciałbym was prosić, życzyć wam tego, abyście w życiu, tak jak pan Andrzej Marciniak, realizowali tą zasadę per aspera ad astra, więc przez trud do gwiazd. Jeżeli będziecie zawsze o tym myśleć, zawsze będziecie osiągać swoje zamierzone cele i swoje marzenia. Tego wam bardzo serdecznie życzę. A ponieważ jesteście już, można powiedzieć, w pewnym sensie samorządowcami, więc chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na obrady sesji Rady Powiatu Gdańskiego i tam będziemy może porozmawiamy już o kwestiach infrastrukturalnych. Poproszę pana, pana dyrektora, aby takie spotkanie zorganizował. Jeszcze raz, tak jak pan przewodniczący powiedział, wielki szacun, dziękuję wam bardzo. W takiej skróconej wersji podziękuję panu wójtowi, po, po, podziękuję zarządowi, po, podziękuję też radnym i Radzie Gminy Kolbudy za dotychczasową współpracę, za te zaproszenia, za to, jak wiele te u was się dzieje. Nawet zastanawiałem się, czy, czy nie warto się do Kolbud przeprowadzić. Jako wyraz tego, tego uznania i, i tej współpracy pozwolę sobie wręczyć na ręce pana wójta i dla Rady taki skromny obrazek, upominek, który świadczy o tym, że będziemy dalej współpracować i będziemy realizować nasze wspólne cele w społeczności lokalnej. Jeszcze raz bardzo Państwu serdecznie dziękuję, przede wszystkim kochanej młodzieży. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Jan Szulc. Andrzej Marciniak to jest mój przyjaciel i chciałem młodzieży powiedzieć, że on nie czekał biernie na ratunek. Tam na Loli spadły nie jedna lawina, tylko dwie. On walczył o życie swoich przyjaciół od liny. I Artur do niego dotarł po paru dniach, kiedy on już schodził na stronę chińską. Był sto metrów od, na, od namiotu, pełen sprawny. Dziękuję. Walczył o wszystko.
Jeszcze raz przypomnę, że uchwałą Rady Gminy nazwa ronda została nadana. Dzisiaj jak gdyby w sposób uroczysty podkreślamy to. Chcemy to jak gdyby tutaj uświetnić ten, tą, tą nazwę. Jeszcze raz podkreślam, jesteśmy niesłychanie, niesłychanie, powiem Gosiu, dumni z tego, że rondo w Kolbudach, centralne, największe, nosi imię Andrzeja Marciniaka.
Pomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo. Pan z wami. Módlmy się. Pobłogosław Panie Boże Wszechmogący to rondo. Niech ono rozsławia imię Andrzeja Marciniaka. Niech służy bezpieczeństwu przejeżdżających. Niech to błogosławieństwo także dosięgnie tych, którzy projektowali, którzy budowali, i niech służy kierowcom, by bezpiecznie dotarli do celu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Dziękuję młodzieży, naprawdę za jej ogromne zaangażowanie. Bardzo serdecznie dziękuję. Rondo Andrzeja.